Dzisiaj będę robił piwo. Mam tutaj gotowy zestaw na piwo. Piwo się nazywa American IPA, ale ja go troszeczkę, może nie zmienię, ale zmodyfikuję. Dodam troszeczkę na koniec, jak na fermentacji mango, żeby miało taki posmak owocowy, idealny na lato. Tutaj jest maszyna, którą używam do warzenia piwa. Już jest zalana wodą w ilości 17 litrów. Do tego oczywiście mam gotowy przepis, jak to zrobić też, więc w przepisie jest, żeby najpierw zalać 17 litrów wody, podgrzać ją oczywiście do 66 stopni, żeby zaszedł cały proces cukrzenia ziaren. No i teraz czekam, aż woda się zagrzeje do 66 stopni, a później dodam słód. Gdy temperatura już jest 66, powoli dodajemy ziarno i bardzo wolno mieszamy, żeby po prostu każde ziarno było mokre, żeby nie robiły się takie kule. Jak się zrobią kule, to po prostu nasze piwo nie wyjdzie tak dobre, jak powinno. Dodajemy powoli, nie wszystko od razu. Dodamy trochę i zaraz będziemy mieszać. To jest bardzo ważny proces teraz, właśnie żeby wszystkie ziarna były mokre. Teraz, gdy ziarno już jest dobrze wymieszane, zaczynamy proces warzenia. I teraz włączam pompę i po prostu to będzie cyrkulowało w koło i będzie płukało ziarno przez około godzinę w temperaturze 66 stopni. Tak wygląda po godzinie. Już jest ładnie wyklarowane. Teraz będę podgrzewał do 75 stopni i potem, gdy temperatura osiągnie 75 stopni, będę wysładzał.
W zestawie oczywiście jest wszystko, co jest potrzebne do zrobienia piwa. Wiadomo, to jest chmiel, drożdże, pożywka i płyn do klarowania naszego piwa. Wszystko jest tutaj ponumerowane. Oczywiście mam też przepis, kiedy mam dodać jaki chmiel. Po wysładzaniu 60 minut, następnym stepem było 10 minut w 75 stopniach, po prostu po to, żeby lepiej się filtrowało później. I teraz będę przechodził do wysładzania słodu. Będę musiał wyciągnąć cały koszyk z ziarnem i polewać go powoli wodą o temperaturze 77 stopni. Teraz, gdy już wyciągnąłem mój koszyk z ziarnami, będę przystępował do wysładzania. Właśnie będę powoli wlewał wodę o temperaturze 77 stopni. Tak jak mówiłem wcześniej, 77, 76 i powoli wysładzał ziarno. Z tym nie ma co się śpieszyć, trzeba robić to powoli. I tutaj mam aplikację, która mi pokazuje dokładnie temperaturę, jaki etap jest i co robimy w następnym etapie. Później będę przechodził do gotowania i dodawania chmielu. Tutaj sterownik też pokazuje mi za każdym razem, jak dodam litr wody, ile już wlałem, żebym wiedział, na jakim etapie jestem. Właśnie kończę już wysładzanie. Dodałem ostatni litr wody, ogółem dodałem 15 litrów, tak było w przepisie, bo wiadomo, że będę gotował teraz tą warkę moją, którą wyważyłem sobie przez około godzinę 10 minut, więc bo będę dodawał jeszcze chmiel w różnych odstępach czasowych, więc dlatego dodaje się tyle wody do wysładzania. I teraz po usunięciu koszyka ze słodem czekam, aż temperatura osiągnie 100 stopni. Oczywiście muszę mieszać cały czas, bo po prostu zaczyna się wszystko pienić. Gdy temperatura osiągnie 100 stopni, dodam pierwszą paczkę chmielu. To jest pierwsza paczka chmielu, którą będę dodawał na samym początku, gdy temperatura osiągnie 100 stopni. I do tego też mam specjalny koszyk. Jak widzicie, temperatura doszła do 100 stopni. Teraz będę musiał chwilę poczekać, aż piana całkiem opadnie. Koszyk już jest w środku. Mój sterownik właśnie teraz się włączył. Przypomina mi o tym, żebym dodał właśnie mój pierwszy chmiel. Właśnie to będę robił. Teraz trzeba będzie od razu go zamieszać.
No i następną partię chmielu dodam po 55 minutach gotowania. I dodaję następną paczkę. I będę gotował przez 15 minut jeszcze. Trzeba wymieszać. No i dodaję ostatnią partię chmielu na 10 minut, już bez grzania. Etap chmielenia już właśnie zakończyłem. Wyciągam mój koszyk. Czekam, aż cała woda zejdzie. I teraz po zakończeniu chmielenia będę mieszał moje piwo po prostu, żeby lepiej się klarowało później. Można mieszać to mieszadłem albo używać do tego wkrętarki. Ja używam wkrętarki do tego, bo będzie szybciej. Po takim wymieszaniu odstawiam teraz na jakieś 10 minut, żeby wszystko opadło na dno. Teraz w następnym etapie będę chłodził moje piwo. Użyję do tego tej chłodnicy. I schłodzone piwo będę transferował od razu do wiadra, w którym będę trzymał moje piwo. I później, gdy temperatura będzie odpowiednia, dodam drożdże i fermentacja się zacznie po kilku godzinach. Teraz podłączę moją chłodnicę. Zanim przetransferuję wszystko do mojego wiadra, będę sterylizował chłodnicę przez jakieś 5 minut, żeby po prostu cyrkulacja chodziła. Teraz będę zaczynał następny etap, będę przelewał moje piwo do wiadra i później będę dodawał drożdże. Piwo właśnie przelewam już do wiadra. Będzie około jakieś 23 litry. Podczas przelewania piwa od razu sprawdzam, jaka jest temperatura, żeby wiedzieć, czy mogę od razu dodać moje drożdże. Dodaję drożdże, rozsypuję tak wszędzie i poczekam, aż się trochę rozwodnią i trzeba będzie dobrze wymieszać i napowietrzyć od razu je. Dodam od razu pożywkę.
I zostawiam tak na około 2-3 minuty. No i teraz będę mieszał przez jakąś minutę, żeby jeszcze dobrze napowietrzyć. Myślę, że tyle wystarczy. Tak wygląda piwo po 7 dniach. Właśnie teraz mam już przygotowane, drugie wiadro mam przygotowane do zlania z nadosadu i dodania chmielu na cichą fermentację i oprócz chmielu dodam jeszcze mango, które zblendowałem. Bardzo ładny kolor. W przepisie, który miałem właśnie po 7 dniach, dodaje się chmiel na cichą fermentację i oprócz tego ja dodatkowo do przepisu dodaję mango, które tutaj jest zblendowane. Wcześniej przygotowałem. Teraz będę dodawał świeże mango. Piwo już jest przelane, zamknięte. Chmiel, który tam wrzuciłem, będę trzymał około 3 dni. A piwo dopiero będę zlewał, może jeszcze zobaczymy, czy będzie osad, czy nie. Po jakichś 10 dniach zobaczę, jak to będzie wyglądać to mango, czy opadło, czy nie.